50% taniej lub trzeci produkt za 1 grosz. Skorzystaj z okazji i bądź gotowa na lato. CPC.
Kolejny etap.
Mężatka, siostra, matka, córka, babka zabiegają
Piasek zasypany, zagęszczony i zebrany. Przygotowany pod 10-centymetrowego chudziaka. Zagęszczany w trzech warstwach. Pierwsza warstwa z koczkiem pomiędzy ścianą fundamentową a tą wyspą z gliny. Potem reszta była zasypywana na dwie warstwy. Każda po chyba 25 cm. I zagęszczany już zagęszczarką płytową o wadze 180 kg. Siadało gdzieś z 5 cm. 5, 6. Potem druga warstwa też na 25, może 30 cm. I znowu ta sama zagęszczarka. Twardo, można tąpać. Zostaje tylko delikatny ślad. Chyba dobrze zagęszczone. Pręt 12. Po zagęszczaniu, jak to jeszcze było wilgotne, piasek był wilgotny, przywieziony, wchodzi może na 10 cm. W tej chwili nie wiem, czy by na 5 szedł, jak to wyschło. No jak 3 dni słońca, tak? Cała sobota, cała niedziela, no i dzisiaj cały dzień jeszcze. No. W sumie kupione podobno 100 ton, no, 4 auta. Dostawca twierdzi 25 ton wchodzi na auto. Tyle zostało. Na oko. Nie wiem. 10 ton może. Może o 9. Nie więcej chyba. Czyli do środka około 90 ton. No. A jutro pora na kanalizację. Może będzie tak fajnie jak dzisiaj, czyli nie za gorąco. Chociaż też grzało. Ale nie to co w ubiegłym tygodniu, że nie szło nic zrobić.
No i jeszcze pod ściankami działowymi. Tak jest w projekcie i tak zrobię, chociaż nie do końca. Będzie wykopany rowek na jeszcze 10 cm, także betonu w tym miejscu wejdzie 20 cm w sumie. Zrobię to gdzieś na szerokość. W projekcie jest chyba 70 cm. Może 50 zrobię. I tak jest przewymiarowane moim zdaniem. W projekcie jeszcze w tym miejscu jest siatka przewidziana, zgrzewana z prętów szóstek o oczku 10 cm. Ja tej siatki chyba w ogóle nie będę dawał. W ogóle takie stopy fundamentowe to stópki można powiedzieć. Chyba mało kto robi. A gdzie tam jeszcze zbrojone? W sumie na tym będzie gazobeton, tylko ścianka z gazobetonu dwunastki, tak nie jest to ciężkie. Dobra, na dzisiaj koniec.